Nocne picie alkoholu w miejscach publicznych nie należy do rzadkości w Stalowej Woli. Ten proceder odbywa się nawet w zasięgu kamer miejskiego monitoringu. We wrześniu ubiegłego roku Rada Miejska w Stalowej Woli rozpoczęła dyskusję nad uchwałą zakazującą sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych.
No to w rejsie było to dobrze powiedziane, że jak ktoś nie, nie pije ani nie przeklina, to znaczy, że słabo śledzi sytuację społeczno-polityczną w kraju. Więc można to tu ująć tak, że społeczeństwo uważniej śledzi sytuację polityczno-społeczną w kraju i dlatego chla.
Trzeba z alkoholizmem jako takim walczyć, natomiast mam duże wątpliwości, czy akurat ten sposób, który wybieramy tutaj, czyli ograniczenie tej sprzedaży po godzinie dwudziestej drugiej, jest dobrym, dobrym argumentem.
Nie wiem, czy coś da. Nie jestem ani za, ani przeciw, ale uważam, że może być odwrotny skutek, rozmawiając wśród mieszkańców.
My radni, my radni, ponieważ brakuje autorytetów, my radni w takim wypadku powinniśmy być, mieć ten e, kaganiec edukacji, chociaż nie, nie tylko kaganiec edukacji, powinniśmy być taką latarnią, rozwiązywać problem, a nie być częścią e, tego problemu. Dziękuję bardzo.
Jak najbardziej uważam, że tego typu ograniczenia należy wprowadzić. Teraz tak, pytanie, w jakich godzinach? Czy to dwudziesta trzecia, czy to dwudziesta druga? A ja nawet uważam, że dwudziesta pierwsza.
Także ja tu nie chcę się mędrkować ani być jakimś mentorem, ale uważam, że czas najwyższy, żeby tą problematyką się na poważnie zająć i mówię, proponuję, żeby tę pracę kontynuować, wypracować propozycje, przedstawić Wysokiej Radzie i wtedy albo zaakceptować, albo odrzucić.
Jednym z miejsc, gdzie nocą pije się alkohol, jest skwer pomiędzy szkołą podstawową numer trzy a blokami przy ulicy Czarnieckiego. Znajduje się tam zadaszony stół do gry w ping-ponga, który jak się okazuje wykorzystywany jest do libacji. Często służy też jako miejsce do siedzenia, a nawet leżenia. Rankiem walają się tam butelki po wódce, puszki po piwie, a wokół zalegają śmieci. To tylko jeden z przykładów pokazujących, jak bardzo potrzebny jest zakaz nocnej sprzedaży alkoholu. Mieszkańcy czekają na decyzję Rady Miejskiej. Czekają, bo do dziś się jej nie doczekali.
A ja jestem przeciw. Jeżeli ktoś ma poważny problem alkoholowy i wie, że około północy będzie na dygocie, no to musi kupić amunicję na noc. I tak jak to były wskazane dane, sprzedaż alkoholu nie spada się i po prostu w dzień więcej kupuje, nie?
Drodzy Państwo, z pozycji mojego podwórka muszę powiedzieć, że zakaz sprzedaży nocnej przyniesie efekt. Przyniesie efekt bardzo mocny. Dlaczego? Ponieważ mamy tam sklepik, sprzedawcę, gdzie właściciel sprzedaje tak długo, dopóki siedzą chłopcy na ławce. Do ostatniego klienta.
My jesteśmy w zwartej zabudowie z gminami. Jeżeli my wprowa- ja jestem za tym, ale jeżeli chcemy wprowadzić prohibicję, to równocześnie w tym samym dniu z gminą Zaleszany, z gminą Pysznica, z gminą Nisko.
I mając na uwadze liczbę mieszkańców, a jest w Stalowej Woli tych mieszkańców pięćdziesiąt cztery tysiące, nie sądzę, żeby nawet, nie wiem, dwadzieścia, piętnaście procent miało coś przeciwko temu, aby wprowadzić na okres próbny ograniczenie sprzedaży alkoholu w porze nocnej.
Zastanawiam się tylko, czy jest jakieś inne rozwiązanie tego problemu niż załóżmy ograniczenie czy zakazy, bo jakoś odnoszę wrażenie, że zakazy, zakazy jakoś tak dziwnie na ludzi działają i, i, i wiem, że Polacy są na tyle sprytni, że, że potrafią sobie ze wszystkim poradzić.
To, jak rozumiem, sprawa dotyczy w zasadzie wyłącznie tych siedmiu stacji, ewentualnych trzech sklepów. Ja chyba naliczyłem cztery sklepy, w których można po godzinie dwudziestej drugiej kupić alkohol. Ale ja również jestem przeciw takiej decyzji, ponieważ każdy taki zakaz będzie omijany lub zastępowany, czy to nielegalnymi produkcjami, później dystrybucjami, sprzedażą nielegalnych alkoholi.
Po pierwsze, jestem za wprowadzeniem zakazu sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych od dwudziestej drugiej do szóstej. Jestem za zmniejszeniem liczby punktów sprzedaży wy-, wyrobów alkoholowych. Natomiast, y, uważam, że należałoby pozostawić limity, jeżeli chodzi o punkty dystrybucji lokalu, bo uważam, że społeczeństwo jest coraz bardziej świadome.
Szanowni Państwo, debatę możemy mieć i do rana, mi to nie przeszkadza. Myślę, że, że i tak będą głosy za i będą głosy, prze, będą głosy przeciw. Nigdy nie będzie dobrego rozwiązania. Myślę, że jak będzie projekt uchwały przy, tak przygotowany, będziecie mogli Państwo radni się w tym, w tym, w tym, w tym temacie ustosunkować poprzez głosowanie. Dziękuję bardzo.
Jesteś osobą sprawującą władzę państwową czy samorządową. Masz wpływ na tworzenie prawa i jego przestrzeganie. Pamiętaj, że od Twojej troski o trzeźwość narodu zależą losy naszej ojczyzny. Zakaz reklamy alkoholu, która niszczy naród, zwłaszcza młode pokolenie, ograniczenie dostępności fizycznej alkoholu poprzez zmniejszenie liczby punktów sprzedaży i ustalenie jego właściwej ceny to obowiązek moralny i patriotyczny władz państwowych i samorządowych.
Akcentuje biskup Tadeusz Bronakowski, przewodniczący zespołu Konferencji Episkopatu Polski do spraw apostolstwa trzeźwości i osób uzależnionych. Zauważa, że dane statystyczne odnośnie do picia alkoholu w naszej ojczyźnie są nadal alarmujące. Polacy wypijają średnio około jedenastu litrów czystego alkoholu na osobę rocznie. Wielu rodaków regularnie nadużywa alkoholu. W Polsce codziennie umiera średnio sto dziesięć osób z powodu alkoholu. Liczba punktów sprzedaży alkoholu jest zdecydowanie za duża. Na jeden punkt sprzedaży przypada około trzystu mieszkańców. W ubiegłym roku wydano na alkohol ponad pięćdziesiąt miliardów złotych. Młodzi Polacy zaczynają spożywać alkohol między dwunastym a szesnastym rokiem życia.
A jak Stalowa Wola wypada na tle ogólnopolskich statystyk?
Na dzień dzisiejszy mówimy o dwustu dziewięćdziesięciu osobach na jeden punkt sprzedaży alkoholu, wliczając w to noworodki. Wcześniej ten poziom był na trzysta dziesięć opracowany. Więc sukcesywne zmniejsza-, zwiększanie limitów dostępności powoduje automatycznie łatwiejszą dostępność.
Z przytoczonej wypowiedzi wynika, że w Stalowej Woli dostępność do alkoholu jest nieco większa w porównaniu z ogólnopolskimi statystykami. Wcześniej było inaczej, ale radni zwiększyli limity punktów sprzedaży trunków.
Może zrobiliśmy błąd, że zwiększyliśmy liczbę tych koncesji alkoholowych, tych, tych punktów sprzedaży. Yy, może trzeba się z tego wycofać, żeby w momencie, gdy te, te czasowe koncesje wygasają, sukcesywnie zmniejszać ilość tych, tych punktów sprzedaży alkoholu.
Ubiegłoroczna dyskusja radnych Rady Miejskiej w Stalowej Woli nie doczekała się jak dotąd finału. Zakazu nocnej sprzedaży alkoholu w mieście jak nie było, tak nie ma.
Kiedy wspominam obrady, wrześniowe obrady Rady Miejskiej, zwraca moją uwagę duże niezdecydowanie radnych. Wiele było głosów przeciwnych zakazowi, a wiele było takich całkowicie niezdecydowanych. Można było usłyszeć, że ktoś jest ani za, ani przeciw, albo że zakaz przyniesie odwrotny skutek, albo że potrzebujący będą więcej alkoholu kupować w dzień, a w nocy to poradzą sobie w ten sposób, że pojadą albo to do Niska, albo do gminy Pysznica, albo do gminy Zaleszany i tam się zaopatrzą nocą w alkohol. A może by tak wprowadzić zakaz, ale jedynie na okres próbny. Były też głosy, że Polacy potrafią omijać zakazy, że i tak sobie w takiej sytuacji poradzą, że będzie kwitnąć nielegalna produkcja alkoholu, że będzie kwitnąć nielegalna sprzedaż. Takich głosów, które były zdecydowanie za, były naprawdę niewiele. Pamiętam głos: wprowadźmy taki zakaz, będzie on na pewno skuteczny, wprowadźmy go między godziną dwudziestą pierwszą a szóstą rano. Inny z radnych mówił: jestem za tym, aby wprowadzić zakaz od godziny dwudziestej drugiej do szóstej, ale wszystko musimy jeszcze przedyskutować, no a potem zobaczymy. Albo Rada przyjmie, albo Rada odrzuci. A czego oczekuje społeczeństwo? Społeczeństwo oczekuje, że radni Rady Miejskiej podejmą uchwałę w sprawie zakazu sprzedaży alkoholu w Stalowej Woli w porze nocnej. Tutaj sytuacja jest zero-jedynkowa. Każdy zakaz, każdy krok, który przyczynia się do tego, że alkohol jest trudno dostępny, że nie ma go na zawołanie, że nie można go dostać od tak sobie, jest krokiem dobrym. Każda bariera, która uniemożliwia nabycie alkoholu, jest krokiem dobrym i należy z takich posunięć skorzystać dla dobra społeczeństwa, dla dobra środowiska, dla dobra zdrowia społecznego, dla dobra zachowania porządku w mieście. Same atuty. Nie ma się czego obawiać. A zatem mieszkańcy Stalowej Woli oczekują, że zakaz sprzedaży alkoholu w porze nocnej zostanie w Stalowej Woli wprowadzony.
Ja również, jako mieszkaniec tego miasta, jako wyborca, apeluję i oczekuję. Radni Rady Miejskiej w Stalowej Woli, wprowadźcie oczekiwany zakaz. Niech alkohol nie będzie w Stalowej Woli dostępny w porze nocnej.